Niedziela, kolejna wycieczka. Ło. Lecimy. Mieliśmy iść koło domu, ale dzięki uprzejmości kanału Beskid Niski Sercu Bliski, <laughs> który akurat jechał do lasu, pojechaliśmy kawałek dalej. I tu łazimy troszkę w innych miejscach znowu. No zobaczymy. Oby się udało chociaż coś zobaczyć, nagrać jakieś byczki. To będzie fajnie. A tyczunia to już w ogóle, ale coś tu czarno widzę. Wczoraj 20 km w nogach, a nie było nic. No, ta jedna malutka, kolega podniósł, też fajna. Myłkusik, a dzisiaj będziemy widzieć. A jakaś świeża by się przydała znowu. Znowu tropy misia. Świeżutkie, <laughs> kurczę. Te większe jak wczoraj. Ale fajne, kurde, zaraz zdjęcie zrobię. Ale szedł i w tą stronę, i w tą stronę i nie wiemy, gdzie poszedł. A my idziemy tu w dół. <laughs> Może tam go nie ma.